Siema, siema, jestem Psychopata, to jest kolejny, to jest już w sumie drugi odcinek. Tak, sorry, mój pies zaczął tutaj coś tutaj się chyba bawić. A więc witam was po prostu w kolejnym odcinku z... Nie ma nawet tego nazwy, a więc nazwę po prostu Minecraft Herobrine, tak? Nagrywałem z tego dalej odcinki, a nagrałem z tego reakcję, to wstawiłem, tak? No, jestem mądry. No dobra, na Twitcha już nie wbijajcie, bo jak zacząłem po prostu walać streama, to się wkurzyłem i powiedziałem jebać to. A więc streama już, Twitcha już nie wbijajcie, bo jebać to. A ogólnie to na Discorda możecie wbijać dalej, chociaż też nie wiem, czy z Discorda też by nie zrezygnować. Jest więcej czasu na nagrywki. I co? I w sumie sub, łapka, Discord i to tyle. I jeszcze udostępnicie kanał. Lecimy. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy na takim punkcie.
Jak to...
Weź stary, możesz użyć karty, możesz użyć karty?
Słuchaj, jak dla mnie. Nie, jak dla mnie, ale co nam szkodzi? Co się może stać?
Co się może stać? Nie wiem, co się może stać.
Co się może stać?
Dobra, okej, dobrze. Zróbmy tak.
No co się może stać?
Jeżeli coś się stanie złego, to od razu to rozwalamy.
Jak będzie brzydki, to go usuniemy, no. Przeniesiemy go gdzieś indziej, wyrzucimy, no.
Nie wiem, po prostu mam złe przeczucie i tyle, okej? Mam złe przeczucie, mogę mieć złe przeczucie, mogę być ostrożny wobec czegoś, co znaleźliśmy w drzewie u jakiegoś gościa, który zginął.
Ale czego złe przeczucie, no?
Czekaj, bo on zginął, czy ty go zabiłeś?
Ale bo to drzewo, no nie miałem gdzie go zabudować na szybko.
Ty go zabiłeś, Doknes? Co się stało? Musimy to wyjaśnić, bo on zniknął.
No nie, no właśnie nie wiem, zginął tak nagle.
Znaczy, no, mnie to ciekawi bardzo, bardzo mocno. Co to jest za research pack? Że z drzewa spadają liście, takie... No wiecie, takie pojedyncze liście. Nie takie bloki liści, tylko takie pojedyncze liście. Ciekawe jak to...
To nie jest podejrzane w żadnym stopniu.
No, mają.
Nie wiem, co się stało. No nie, no ja nie wiem, o co chodzi. Słuchaj, jak instrukcję zrobimy...
Instrukcja mówi, żeby mieć 4 bloki neterytu.
Jak instrukcję zrobimy...
4 bloki neterytu. Ja nie mam tyle bloków neterytu, stary. Ja nie mam tyle neterytu, ja wszystko zużyłem na te rzeczy ostatnio zrobiłem.
O nie, no ja nie wierzę, ja nie wierzę.
Ty masz neteryt, ty kopałeś.
No ja mam nederyt, bo na co mi nederyt, słabiaku?
Dobra, ty masz... Okej. Ustawmy tak. Jeżeli ty stawiasz ten totem, jeżeli ty postawisz ten neteryt, to możemy go postawić, okej?
Ja?
Ten totem. Bo ja nie mam tyle neterytu. I ja tak mam, to nie chcę go zużywać na to.
Stary, nie wiem, o co ci chodzi. Pokaż mi tą mapę.
Popatrz. 4 bloki neterytu. Tyle? Chłopie.
Dobra. Chodź do mnie. Na chwilę wejdź
O, to mądre.
tam u ciebie. Wszystko, wszystko, wszystko git. A...
No, prowadź, prowadź to.
No ja, wiesz co, mówię to niechętnie.
Znaczy, w poprzednim odcinku widzieliśmy, że on tam miał ile z 4 bloki emeraldów? O ile dobrze pamiętam, bo to było wczoraj. Nawet sobie nie oglądałem filmu, żeby sobie przypomnieć. To był, ej, szczerze mówiąc, ale fajny ten, ale fajne takie gniazdko dla papugi, ale dobra. To już nie jest o tym mowa, ale szczerze, Dobra, nie wiem co powiedzieć, a więc powiem tak. A teraz on ma mieć neteryt, aż 4 bloki neterytu. Znaczy to jest moim zdaniem przesada, tak? 4 bloki to chyba nikomu nie są aż tyle potrzebne, to chyba nie jest nikomu aż tyle, tak?
Ja to mówię naprawdę bardzo niechętnie, ale wiesz, o co chodzi.
Ale?
Ja dałem już swoje emeraldy, teraz mam jeszcze dać swój... Czekaj, ja zobaczę.
Tak, dokładnie, masz dać swoje, dlatego, że ja nie chcę w tym maczać palców.
4 bloki nederytu. I to bloki, nie sztabki, bloki! Ja nawet bloków nie mam, ja mam wszystko w sztabkach. No po co mi te bloki? Ja się takie flexuję.
Dobra, Doknes, chcesz ty robić ten totem, czy nie? Ja nie chcę, więc możemy tego nie robić. Ale jeżeli ty to postawisz,
No a czemu się nie złożysz?
no dlatego, że ja nie chcę tego robić. Powiedziałem, to twój pomysł, żeby to robić.
Dobra.
Ja jestem za to, żeby to spalić, Doknes. W tym momencie.
Jak dla mnie niepotrzebnie ciągniesz temat. Słuchaj, biorę blok redstone'a.
Blok redstone'a, no dobra, dobra, okej. I gdzie chcesz ten totem? Ej, dobra, jeżeli mamy gdzieś ten totem stawiać, to za twoim domkiem, nie obok mnie.
Nederyt. Słuchaj, mam 50 nederytu. Na ile bloków to starczy?
Masz te bloki?
Nie, stary. Patrz.
Okej, sztab.
Ile z tego zrobię bloków?
50 bloków. <laughs> 50 bloków, nie, 50 bloków, nie. Czekaj, sztabek. Zrobisz z tego 5 sztabek, mordko. To nawet więcej niż potrzeba, okej? Więc
5 bloków i co?
5 bloków.
5 bloków.
I sam się pomyliłeś.
No dobra, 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 okej, trzymaj, trzymaj, Doknes, sztabki. Mam te bloki, okej. Masz redstone? Powiedzieć, że ja też akurat redstone mam.
Mam.
Ile on musiał siedzieć w endzie? Fu, kurwa. W netherze, że on ma 50. Jak to jest możliwe? Powiedzcie mi.
No dobra, no to stary, okej, jak mówię, warunek mój jest taki, że ten totem
Nie wierzę w to, nie?
Ale to daj mi te bloki.
jest z dala od mojego domu i robimy go za twoim domkiem.
Ej, daj mi moje bloki.
Tam na polanie, okej? Wiesz, której?
Gdzie?
No chodź, pokażę ci, stary, bo ja mam pomysł, gdzie to możemy zrobić. Jeżeli to mamy stawiać, to z dala ode mnie. Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego, okej? Popatrz. Za karczmą, tutaj.
Wiesz co? A czyli to koło mnie będzie. No wiesz co, ja ci powiem, że mi się nawet taka dekoracja podoba.
Okej, jeżeli ci się podoba, to super. Każdy jest szczęśliwy w naszej sytuacji.
Tak, jak będę sobie siedział na moim grillu za domem, a mam grilla, nawet stąd widać.
No wiem, wiem, że masz grilla, stary szpanerze.
Popatrz, chodź.
No, chwal się grillem, jakbym go kurczę nigdy nie
To leży.
To widzisz tam?
widział.
Tam, no płot zasłania, ale to tam.
Tak, widzę, widzę, stary, masz tam grilla, kozakiem jesteś, stary. Okej, dokładnie tutaj.
I co, i tutaj robimy?
Tak, tylko zróbmy to symetrycznie, skoro już to kładziemy, coś to pokaż mi tą instrukcję, to to zbuduję.
Żeby ładnie było.
No dobra, ale pokaż, to musimy zrobić zgodnie z instrukcją, tak?
Mówisz? No dobra, no dobra, dobra.
Okej.
Bierz to.
No, bloki neterytu, redstone, okej,
Bierz bloki i instrukcję i ten.
Ogólnie to teraz zauważyłem, nie? Że ten totem, jak się tam w niego wejdzie, nie? To tam widać blok neterytu.
Produkcja w porządku. Okej, więc oni mówią 4 bloki neterytu dookoła czerwonego bloku redstone'a. Czekaj, gdzie jest środek, stary? Musimy to wymierzyć. Czy to w ogóle będzie równe? 4, 5. To tutaj, Doknes? Tu jest środek? Nie, jeszcze na kratkę. Okej, tu jest środek, tak?
Tutaj, no.
Okej, żeby już było równo, skoro to robimy.
Tak. O, mamy środek, idealnie.
Dobra, i w instrukcji jest tak, a co?
Ej, stary, ciekawe czy jak tu, ej, bo tam było, że redstone ma być pod tym. Ciekawe, czy redstone zasila to na przykład, albo coś.
Nie mam pojęcia, stary, ale czekaj, bo trzeci krok jest jeszcze, że trzeba to podpalić, stary. Musimy wziąć zapalniczkę zaraz, bo ja nie wziąłem.
Czy to jest na prąd?
Na prąd? No może jest na prąd. Ja nie mam pojęcia, co my robimy, Doknes.
Naprawdę.
Ja tylko ci przypominam. A, i nie żeby coś, ale trzeci punkt jest taki, że trzeba użyć zapalniczki. Ja nie mam.
Ja mam.
No to podpal, stary.
Znaczy nie przy sobie.
A, okej, no to super. Gdzie masz zapalniczkę?
Mam na grillu.
O Jezu, dobra, to idziemy do tego twojego grilla.
Ej, ale popatrz, jak sobie tak stajemy tutaj, nie?
Ech. No.
To tak nawet ładne to jest.
Okej. Wygląda
No w sumie.
Nawet.
ładnie, ale nie powiesz, że nie wygląda niepokojąco. Jakby jest creepy. Jakiś totem od osadnika, który zginął i nam go sprzedał.
Nie, nie, właśnie fajnie wygląda. Ale czemu ci to creepy wygląda, stary? Ja nie wiem w ogóle, czego ty się boisz. Od to zacznijmy.
Nie, może tego, że mi się to w miarę przyśniło, co teraz się dzieje?
No. Ale tam...
Znaczy, z tego, jak ja dobrze to pamiętam, i o ile to dobrze pamiętam, to mu się przyśniło, że on musiał zabić Doknesa, kiedy spał. Chyba on spał, to on zabił wtedy Doknesa.
Nie, to po prostu twoje gadanie, mamrocenie, ble, ble, ble.
Chyba tak. Chyba.
Zawsze ci źle. Nawet zrymowałem i widzisz?
No, bez przesady. Nie jest ze mną aż tak źle. Uuu, ej, ten grill naprawdę jest wypasiony, stary. Aż szczerze powiedziawszy...
Dobra, stary.
Co?
Mam. Możemy iść.
A, okej, dobra, to lećmy. Ale słuchaj, wiesz co, bo teraz tak nabrałem aż ochoty, żeby tutaj wrócić po tym, jak już odpalimy ten twój ulubiony totem i zrobimy grilla. Co to na to? Bo w sumie powolutku zaczynam być troszeczkę, tylko troszeczkę, ale głodny.
Ale jestem ciekaw, co się będzie działo
Znaczy się, ja obstawiam, że oni przywołają tego Herobrine'a, bo kiedy akurat był zwiastun, to tam mówił dealer, albo Doknes, że to był błąd, że nie powinni go przyznawać, że powinni tego robić, coś takiego tam było, tak?
po tym.
Mam nadzieję, że nic, ale coś czuję, że nic dobrego się nie będzie działo.
Nie wiem, może... Będzie się świecił bardziej?
Ta, świecił bardziej.
Nie wiem.
Totem od oświetlenia ogródka. To na pewno to.
To słuchaj, myślę, że możemy zrobić tak. Ja tutaj stanę, tak wiesz, przymrużę oczy i zobaczę, czy jak zapalę, czy duża różnica jest, okej?
Okej. Czy duża różnica jest?
To, no, czy wiesz,
To dekoracje, stary, to jest tak mój pomysł. Dobra, okej, podpalam to, dobra?
czy duża różnica?
Okej, uwaga, fajerwerki na 3, 2, 1.
Dawaj, dawaj, dawaj. No.
Okej, piękne. Co jest grane?
Ła, ale to w uszach.
Co się dzieje?
Okej, ewidentnie się to aktywowało.
Co się wydarzyło?
Stary, co jest grane?
Czemu się zrobiła nagle noc?
Czy...
Praktycznie w ułamku sekundy.
Nie, no jakby już było ciemno, nie?
No było.
Było ciemno, stary.
Chyba.
Nie widzisz tego? Jest
Nie mogę się nawet, widzowie, słuchajcie, mogę się z wami założyć o stówę. Właśnie w tym momencie przywołali Herobrine'a.
super dziwnie.
Nie.
Nie słyszysz tego dźwięku? To jest tego totemu. Yo.
Co?
Ja słyszę akurat dżunglę.
Ej, faktycznie.
Dobra, czekaj, stary. Nie, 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 nie.
Co jest?
To jest... To mi się nie podoba, Doknes.
To mi się też nie podoba.
Wezmę kilof, stary, i to zniszczę. Będziemy mieli z głowy. To był zły pomysł. Co żeśmy narobili?
Dobra,
Czemu to? Chwila, chwila, czekaj, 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 czekaj.
no.
No nie mogę rozwalić tego.
Jak nie możesz rozwalić?
No po prostu nie mogę rozwalić, Doknes. Spróbuj ty.
Co? Ej.
Co jest grane? Jakieś nietykalne? Nawet neteryt. To powinno dać się rozwalić.
Wiesz co? Ja ci powiem tak. Nie, nie, ja się poddaję. Trzymaj ten kilof, rozwalaj to. Rozwal to, dealer.
No nie mogę tego rozwalić, Doknes.
Teraz.
W tym jest problem. To jest niezniszczalne, stary.
Okej.
No nie.
Okej.
Okej, to mi się nie podoba. To mi się nie... Dobra, chrzanić grilla, stary.
Dobra.
Ja idę do domu. Ja idę do domu, chrzanić grilla.
Nie! Ej, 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 a...
Co? Ej. Stary, jeżeli nie
Mi się wydaje, że któryś z nich, znaczy się, ja tak nie mówię, że to będzie w tym odcinku, ale chyba któryś z nich zostanie opętany, mi się wydaje.
możemy tego zniszczyć, to dobrze wiesz, że to są problemy.
Jakby...
To są problemy, Doknes, dlatego idziemy do domu.
Ale...
Ja idę do siebie, ty idź do siebie.
Stary, ale jak ja będę spał? Jak ja będę spał? Co się stało? Dlaczego tak się stało, jak się stało?
Co się stało, jak się stało, stary? Od kiedy ci interesują?
No, co się stało?
Od kiedy ci interesują sny? Olałeś temat, Doknes. Ostrzegałem cię. Mówiłem, że to jest zły pomysł. Miałem sen związany z tym, co się dzieje, dlatego wracam do siebie i ty też idź do siebie do domu. I nie wiem, po prostu idź spać.
Więc nie.
Rano się obudzisz, będzie dobrze. Pogadamy, tak? Ty leć do siebie, stary. Ja lecę do siebie i ogarniemy to
A...
A nie w sumie by spać w jednym miejscu, znaczy się, no moim zdaniem lepiej chyba by było wtedy spać w jednym miejscu, jak się tak nagle stała noc, to ja bym wolał chyba raczej spać w jednym miejscu, tak? Na przykład pójść tam do kogoś na noc, przykładowo, tak? Znaczy, bo jak tak się dzieje, to chyba nie jest normalne.
rano, okej?
Chyba.
No stary, słabo. No myślałem, że się, wiesz, jakby w sumie pogoda też się zepsuła.
No cóż, pogoda się zepsuła, nie ma takiej tragedii.
Wszystko się jakoś tak...
Okej, słuchaj. Trzymaj tą swoją instrukcję. Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
No nie wiem.
I widzimy się rano. Tak?
Mówisz?
Tak, tak mówię.
No dobra, no.
Tak zrobimy. Dasz radę zasnąć?
Nie wiem.
Czy chcesz spać u mnie na dole?
Popatrzę na tą mapę, czy dobrze wszystko zrobiliśmy, jakby.
Tak.
Właśnie o tym mówię.
Wszystko dobrze, na pewno wszystko dobrze.
No dobra. To cześć.
Tak. Wszystko... Doknes, tam ktoś jest!
Następny odcinek jutro o 14 na kanale Doknesa. A więc tego już nie będziemy oglądać.
Okej, no, dobra, stary, czekaj, bo to jest ponad tak, to jest kupa emeraldów. Co on ma do sprzedania? Patrzyłem.
Dajcie mi chwilę. Dobra, a więc właśnie zaczaiłem, że to, co teraz widzicie, to wstawili 4 odcinki, a nie 3, bo myślałem, że 3 odcinki są wstawione, a są dzisiaj w przypadku chyba kolejny odcinek. Są 4 odcinki z tego, a więc u mnie to będzie chyba na odcinki przełożone na jakieś 6 odcinków. 8 odcinków chyba z tego wyjdzie, to ja mam jeszcze do grania 6. Ha, i widzowie, serio mówię, napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. Rozpiszcie się w komentarzach albo napiszcie nazwę. A ja kończę odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie, udostępniajcie kanał, filmy. Wpadźcie mi do Discorda i na razie, naprawdę.